Witajcie, cześć, Mateusz z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku serii Pograjmy, gdzie gramy w co? No gramy w Bad Dream. A jest to gra od Desert Foxa, który się nazywa Robert Gąsiorowski. No i to jest czwarta odsłona w cyklu tych gier Bad Dream. I tym razem podtytuł to Cyclops, czyli cyklopy. Czegoż się spodziewać, nie mam zielonego pojęcia. Oczywiście gramy w wersję po polsku niby, ale to jest taka przygodówka point and click i tam tak naprawdę właściwie poza opisami przedmiotów, które zbieracie, za dużo tekstu nie ma. Przynajmniej nie było do tej pory, także ten polski nie jest taki wam koniecznie niezbędny do życia. Ciekawostką jest to, że w czwartej odsłonie pojawił się full screen i gramy teraz w full screenie, więc nie będzie takiego czarnego paska po jednej stronie przy tym filmie. Także fajnie. No i co? Zatem zacznijmy. K plus B. Kasia i Bartek się kochają, nie wiem. Jest tu strzałeczka, czy ja coś tu mogę podnieść na dzień dobry? To jest point and click, więc ja będę tutaj dużo szukał właśnie różnych rzeczy po tej planszy. Chyba tu trzeba po prostu wejść w to miasto. W mieście jeszcze nie byliśmy. To jest jakieś coś dziwnego. Okej. Tu jest trumna. Tu jest jakiś bicykl. Taki właściwie fajny, staromodny. Co my tu mamy? Cyclops, czyli cyklopy. I mamy cyklopa z zamkniętym okiem. Okej. Jak z tego wyjść? Trzeba kliknąć gdzieś obok. W górę, w prawo czy w lewo? Gdzie chcemy iść? Oto jest pytanie. Pies. Gdzieś jest pies. Mam nadzieję, że nas nie zje. Mamy psa, który ma krew na ustach i w pierwszej odsłonie traciliśmy palce. Ja się boję troszeczkę kliknąć tego pieska, ale zobaczmy. Nie, tylko warczy. Dobra. A, i nie da mi zabrać tego czegoś, cokolwiek to jest. Wygląda jak kamień. Ale czemu pies miałby jeść kamienie? Nie mam zielonego pojęcia. Tu są grabki, ale grabków nie jestem w stanie wziąć. Tu jest jeszcze jedna strzałeczka, zobaczmy, co tu jest. Cthulhu! <laughs> Nie, nie wiem, co to ma być. Ośmiornica, która tu ewidentnie pokona pełną armię rycerzy. Strzały nawet na nią nie działają, ale tu nic nie jestem w stanie poklikać za bardzo. To chyba się muszę wycofać po prostu stąd. Psa mogę zignorować, trumny mogę zignorować. W ogóle kto trumny trzyma tak na wierzchu? Przepraszam. Co my tu mamy? Tu jest jakiś szpikulec. Nie wiem, czy ja chcę tego szpikulca klikać. Co my tu mamy? Okej. Ogólnie to jest jakieś miasto z nagrobkami. Tu jest pluszowy misiu jakiś pseudo. Okej, zakryjmy ten nagrobek. Zobaczmy, co jest pod innymi nagrobkami. Tu jest czacha. Dobra, co mamy tu? Tu mamy mumię ze sztyletem. Widać twarz tej mumii, nie? Także to trochę przerażające, ale okej, chyba nic tu nie zrobię. Tu jest taki kościotrup, który ma kość. I tą kość, może nam się ona przyda. Memento mori, czyli pamiętaj o śmierci. Dobra. A to jest taki do kopania nagrobek. Dobra, tu już chyba wszystko obejrzałem, co chciałem. Poza no tym szpikulcem. Nie chciałem tego robić.
Przekułem oko. Czy swoje w takim razie? Chyba tak. Okej, tu mamy teraz trupa na katafalku takim. I tu chyba nic więcej nie zrobimy. Tu jest oczywiście oko cyklopa. Cały czas nie wiem, czy to jest oko cyklopa, czy nie. Tu jest jakieś pęknięcie w ogóle tajemnicze. Dobra, co jest dalej? Młotek. Weźmiemy młotek w takim razie. Tu jakieś tory w ogóle. Mam nadzieję, że nic nas nie będzie przejeżdżało, żadna kolej. Kombinerki, obcęgi takie. Okej, może się przyda. I teraz już nie patrzę normalnym okiem, tylko patrzę zakrwawionym okiem, nie? Na tą kłódkę. Ach, co za gra. Poczucie humoru tego twórcy jest zabójcze. Ach, dobra, chyba tu nic nie zrobimy. Wróćmy w takim razie. Tu wracamy. No tu już pozaglądaliśmy chyba wszędzie, tu się nic ciekawego nie kryło. Mogę kombinerek użyć na czaszce, żeby wyjąć ząb. Okej. To młotek na czymś mogę użyć jeszcze? Coś z tymi nagrobkami tu się będzie działo. Ewidentnie. Dobra, chyba nic więcej tu nie zrobię. To wracamy. Co jest na prawo? Studnia. Wróżka zębowa. Wróżka zębowa. Ząb plus coś, cokolwiek to jest, równa się moneta. Okej, za chwilę do tego dojdziemy. Tu nic więcej nie mogę zrobić. Czy tu się coś stało? Cyklop obserwuje. Czuję się obserwowany. To niedobrze. I tu mamy tego psa. Pies oczywiście lubi kości, więc zniknie. I weźmiemy ucho. Zdobędziemy. Tu cały czas nic więcej nie zrobimy. Okej, to trzeba się chyba wrócić i poszukać. Wróżka zębowa. Jak historia mnie nie myli, to trzeba zawsze zostawić ząb pod poduszką. Gdzie widzieliśmy poduszkę? Na katafalku? Okej. Zostawiłem. To teraz muszę wyjść. Nie patrzę. Zasłaniam oczy, nie patrzę. Odsłaniam oczy. Właściwie jedno oko, nie? Bo już jednego nie mam. I mamy kasę. Hurra! Mamy monetę. I co z tą monetą mogę zrobić? Nie mam zielonego pojęcia. Tu coś dalej? Nie. Cofamy się. Co byśmy teraz chcieli zrobić w ogóle? Tu coś się stało? Nie. Więc to była wróżka zębowa. To wróżkę zębową mamy zaliczoną. Tu jest cały czas ten potwór. Tu nie przejdę. Co ja muszę zrobić dalej? Mam młotek, mam kombinerki, mam ucho. Pies cały czas gdzieś jest. Także to jeszcze nie jest koniec. Nie mogę się wrócić w ogóle do tego pierwszego ekranu. Taka ciekawostka. Okej. Coś tu widać? Nie bardzo. Brakuje mi jakiejś kluczowej informacji, takie mam wrażenie.
Drugi ząb mogę dostać. Okej. Znowu mogę zostawić pod poduszką? Nie mogę wziąć drugiej monety niestety. Ale mam, ale mam. W razie czego mam. I co dalej? A w ogóle to tu jest jakiś cyklops, food, coś takiego. Czemu tu nie mogę nic zrobić? To mnie zastanawia. Co ja z młotkiem chcę zrobić? Młotkiem w teorii mógłbym gwóźdź wybić, ale nie mogę. Szukamy. Jeszcze jeden ząb mogę wyjąć. Zębów ci u nas pod dostatkiem. Jeszcze jeden woreczek mam. Szczoteczkę do zębów zdobyłem. Okej. Komu ja mogę dać szczoteczkę do zębów? Może temu potworowi tu. Albo pieskowi. Ciekawe, gdzie piesek poszedł. Jak zabić tego potwora? Jak ktoś mi powie, to będę wdzięczny. Tak szukam ewentualnie gdzieś tu można by było kliknąć, ale nie jestem w stanie dojść do tego. Tu nic nie ma więcej. Tak mi się wydaje. Tu jest tylko ten bicykl. Tu już mamy cyklopy i tu widzimy, tu się nic nie pojawia nowego. Stąd wychodzimy. A tu mamy tą... Nie mogę tu nic zrobić. Pojawił się potwór z tej studni i wziął maskę, zostawił. Tu jest cały czas wróżka zębowa, tu się nic nie zmieniło. Okej, ja nic chyba nie straciłem. To tylko potwór, który mnie miał przestraszyć. Trochę mnie przestraszył, nie ukrywam. Ten się cały czas tu złości. Ja mogę wziąć tą kasę, która tu była. Bo mi się kasa zawsze przyda. A tu się nic nie pojawiło nowego. Tu cały czas nie mamy klucza do tej kłódki. Więc tam nadal nie jesteśmy w stanie wejść. To się trzeba wrócić i zobaczyć, co się tu dzieje. A tu się jakaś rzeź wydarzyła. I ogólnie wrzuciliśmy maskę młotkiem. Okej. Mamy skarbonkę, mamy wróżkę zębową. To już wiemy, że wróżka zębowa. Okej. Kielich mogę wziąć? Nie. Tu coś mogę przewrócić. O dziwo się jeszcze nic nie przewróciło w tej grze za, za bardzo. Wrzuciłem monetę. I co dalej? O, i mamy wróżkę uchową. Ucho i taki ślimak. Takiego ślimaka jak gdzieś widziałem. W którymś z tych trumienek. Czy ja mogę wziąć jeszcze jeden ząb? Oczywiście, że mogę wziąć jeszcze jeden ząb. I co mi zostawi? I sztuczną szczękę mi zostawią. O, skończyły się zęby. Co ja ze sztuczną szczęką mogę zrobić? Nie wiem. Okej, zostawiłem tutaj i mam kolczyk. Cóż z kolczykiem mogę zrobić? Komu dać sztuczną szczękę? Tu jest w ogóle potwór z maską, taki trochę podobny do tego potwora w studni. Nie wiem, czy macie takie wrażenie jak ja.
Coś tu mogę zrobić z tą szczęką? Nie. Po co mi sztuczna szczęka? Tu nic nie wrzucę. Okej, tu wiemy o tej wróżce zębowej. Okej, to chyba trzeba wrócić tutaj po prostu. A mogę tu sztuczną szczękę przybić? Nie. Okej, wrzucamy kolczyk do skarbonki. I mamy teraz wróżka oczna. No oko to ja mam przekute już. I muszę wrzucić to oko do jakiegoś garnka. Garnek był przy studni, zdaje się. Także szybciutko się możemy wrócić. Proszę bardzo. I co? I znowu wyjdzie ten potwór z tej studni? Nie, zostawi mi pół monety. Dobra. Idę do skarbonki. Proszę bardzo. O. To mi się nie podoba. Ktoś tu idzie. Ja mam sztuczną szczękę. Krew. To mi się nie podoba. Cyklop zostawił klucz. Klucz ja potrzebowałem do kłódki, ale on tu jest zły. Nie wiem, czy to widzicie. Mi się to nie podoba. Wszędzie jest krew. Wróżka zębowa jest też cała zakrwawiona. Po co mi ta sztuczna szczęka? Jak ktoś mi to wyjaśni, to będę wiedział. Tego nie rozumiem za bardzo, o co tam chodzi. To jest jakby nagrobek, do którego ja bym mógł wskoczyć? Nie wiem. Wszyscy tu są zakrwawieni. Masakra jakaś. Kość. Wziąłem kość. Ktoś tu idzie. Pewnie kość mi się dla pieska przyda, tak. Bo on teraz tu pilnuje tej kłódki, więc muszę dać kość temu pieskowi. Otworzyć te drzwi, wziąć ten łom. Tu już nic więcej nie zrobię. Okej, jedna deska, druga deska, trzecia deska. Wchodzimy! Ojej! Wszystko straciłem. Poza szczęką. Co dalej? Rozbijam świnkę. Coś tu Klucz mam, dobra. Wziąłem ten. Co jeszcze tu mogę zrobić? Nic. A! Co mam tu zrobić? Happy end? Jesteśmy cyklopami. Wziąłem taką dużą wykałaczkę. To było to coś, co w drzwiach było. I przekułem oko, które się pojawiło tam w tej ostatniej scenie dosłownie, tą wykałaczką. A obrazek, tak swoją drogą, to ze szpitala, nie? Który kolorowaliśmy. Też kolorowaliśmy właśnie drzewko z jabłuszkami i z słoneczkiem. Huh! To by były cyklopy w takim razie. Okazuje się, że ja sobie swoje oko wykułem, żeby wykuć oko drugiemu cyklopowi i się z nim zaprzyjaźnić chyba, nie wiem. Dajcie znać, co sądzicie o tej grze. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. A mi się te gry <laughs> bardzo podobają, one są strasznie szalone. I się będę z wami widział pewnie w kolejnym odcinku, gdzie będziemy grać w piątą część, bo to była czwarta część. Oczywiście link się znajduje w opisie, jeśli chcecie sami się przekonać, cóż tam szalonego jeszcze się czai na nas w tych snach, tych koszmarach nocnych. A ja się z wami tymczasem żegnam i widzimy się w kolejnym odsłonie. Na razie!